Alert, alert! Odpalamy protokół imprezowy żywioł. Po tygodniu pełnym dram, kontrowersji, afer i skandali czas na chwilę jeszcze większej, niekontrolowanej tanecznej energii. Na celowniku królowa Doda. Artystka została zaproszona na wystawne, ociekające luksusem i drogim alkoholem urodziny kogo? Właściciela jednego z najpopularniejszych salonów z luksusowymi zegarkami. Czyli krótko mówiąc, na imprezę u bardzo, bardzo bogatych ludzi. I co robi Doda na takiej imprezie? Siedzi grzecznie w kącie, pije wodę mineralną i rozmawia o pogodzie? Oczywiście, że nie. Doda po prostu przejmuje całą imprezę i staje się jej główną atrakcją. Mamy nagrania. Doda tańczy, śpiewa, wywija, śmieje się. To jest prawdziwy wulkan energii. To jest jednoosobowa armia, której jedynym zadaniem jest rozkręcenie każdej, nawet najsztywniejszej i najbardziej snobistycznej imprezy. Zastanawiamy się tylko, czy ona w ogóle była tam gościem, czy może została potajemnie wynajęta jako profesjonalna rozkręcaczka imprez dla bogaczy, bo wykonała tę robotę absolutnie perfekcyjnie. To jest właśnie cała Doda. Nawet kiedy idzie się bawić, tak naprawdę jest w pracy. A jej pracą jest bycie Dodą, bycie w centrum uwagi, bycie najgłośniejszą, najbardziej energetyczną i najbardziej charyzmatyczną osobą w całym pomieszczeniu. I my, Alert Celebrycki, to absolutnie szanujemy. W świecie nudnych, pozujących sztucznie na ściankach celebrytów, ona jest autentycznym, tanecznym, niepowstrzymanym huraganem. Co myślicie? To prawdziwa, nieposkromiona dusza towarzystwa? Czy może wszystko, co robi, nawet na prywatnej imprezie, jest grą pod publiczkę i na potrzeby social mediów? Czekamy na wasze opinie. I subskrybujcie, bo my będziemy na każdej imprezie, na której pojawi się Doda, ale przynajmniej będziemy oglądać relacje.